Cześć! E, Ostatnio na naszym kanale mówiliśmy o ofercie dla domu od T-Mobile. Mówiliśmy o tym, że w T-Mobile można kupić sobie światłowód, można kupić sobie usługi rozrywki. E, A dzisiaj przygotowaliśmy coś dla osób, które mają już internet od T-Mobile i chciałyby swój dom zmienić w taki naprawdę inteligentny smart home. I dlatego zaprosiliśmy Adriana z Xiaomi, który opowie nam na ten temat troszkę więcej. Cześć Adrian.
Cześć.
Adrian, dzięki, że jesteś z nami. E, Dlatego, że dzisiaj rozmawiamy o nowej ofercie w T-Mobile, czyli takich e, pierwszych wśród polskich operatorów zestawach rozwiązań dla inteligentnego domu, smart home, opartych właśnie o ekosystem Xiaomi. Proszę, powiedz parę słów więcej.
Tak, przygotowaliśmy wspólnie z T-Mobilem nową e, ofertę dla klientów, którzy chcą zacząć swoją przygodę z inteligentnym domem. Oczywiście wiemy, że większość klientów e, używa swoich smartfonów, ale nie zamykamy się też w dzisiejszych czasach do używania telefonu jako urządzenia do rozmowy czy do przeglądania internetu, ale również smartfon pełni rolę rzeczy, jakby urządzenia, które zrzesza właśnie e, urządzenia ekosystemowe inteligentnego domu, który jest jakby centrum jego dowodzenia.
Okej, czyli, czyli mam internet od T-Mobile, bo internet będzie potrzebny, żeby tym wszystkim sterować. Mam telefon od T-Mobile, jak żeby inaczej, który pozwoli mi e, to wszystko ze sobą spiąć. I teraz e, chciałbym rozpocząć swoją przygodę właśnie z, z inteligentnym domem. Przychodzę, kupuję taki zestaw i co dalej?
E, tak, kupujesz zestaw jeden z pięciu, dlatego że przygotowaliśmy pięć zestawów. E, zestaw wygoda, bezpieczeństwo, zdrowie, dziecko i oświetlenie. I jako klient masz do wyboru właśnie jeden z tych pięciu zestawów, ewentualnie wszystkie pięć, w zależności od twoich potrzeb.
Jasne, jasne.
E, Przewaga Xiaomi w tej kwestii jest taka, że my jesteśmy w stanie zagwarantować, że te urządzenia będą ze sobą kompatybilne. Czyli klient nie musi się martwić, że te urządzenia nie będą mogły się sparować z całą resztą, czy ewentualnie z jego smartfonem.
Okej, no to wbrew pozorom nie jest takie oczywiste, bo ostatnio właśnie zastanawiałem się nad kupieniem sobie inteligentnych żarówek i teraz wiem, że niektóre z nich po prostu działają po podpięciu do Wi-Fi, niektóre potrzebują takiej, takiej bazy, centralki, która będzie nimi sterowała. Tutaj rozumiem, klient nie martwi się kompletnie o, o wybór tych urządzeń, dlatego że to, co dostanie w kartonie, to na pewno ze sobą współpracuje.
Dokładnie, dokładnie. Nasze urządzenia, które występują w tych zestawach, to urządzenia, które po pierwsze łączą się ze sobą, łączą się ze smartfonem i łączą się z aplikacją. Wspomniałeś o żarówkach. Właśnie w zestawie oświetlenie mamy tam takie żaróweczki Millet Bulb, które są i kolorowe, i światła białego. I w zestawie tym znajduje się jeszcze jedno fenomenalne urządzenie. Mowa tutaj o lampce Millet Desk Lamp jeden S. Lampka, która po pierwsze fenomenalnie wygląda, dopasowuje się praktycznie do każdego wystroju wnętrza. Po drugie, w swojej takiej minimalistycznej budowie kryje bardzo wiele możliwości. Po pierwsze, masz możliwość regulacji barwy i jasności światła manualnie, ale również ma przygotowane automatyczne tryby, takie jak tryb komputer do pracy na, przy komputerze, tryb e, czytania, do czytania książki i to światełko jest takie bardzo przyjemne. No i ostatni z nich to tryb dziecko, które praktycznie do minimum niweluje niebieskie światło, które no negatywnie wpływa na nasze samopoczucie.
Okej, dobra, to ja zestaw oświetlenia już kupuję, już nie ma wyjścia, muszę mieć. E, ale to, ale to nie wszystko, tak? Ich jest pięć. E, jaki twoim zdaniem będzie najczęściej wybierany?
Według mnie najczęściej wybieranym zestawem będzie zestaw Wygoda. Każdy z nas jest wygodny, lubimy wygodę, więc myślę, że ten zestaw będzie się cieszył największą popularnością. W jego skład wchodzi po pierwsze odkurzacz Mi Robot Vacuum Mop Pro, który nie tylko szybko poodkurza Twoje mieszkanie, ale równocześnie je umyje, umyje podłogę za sprawą funkcji mopowania. Dzięki laserowemu skanowaniu pomieszczeń jest w stanie przyspieszyć też tą pracę.
To odkurzanie i zmywanie podłóg mamy załatwione. Co jeszcze?
Kolejnym elementem jakby w tym zestawie, który jest dość nieoczywisty dla klienta, jest inteligentny czajnik Mi Smart Kettle Pro. Czajnik, dzięki któremu mm, możemy zagotować wodę do wybranej temperatury, oczywiście za sprawą naszego smartfona, parząc chociażby kawę, herbatę zieloną czy yerba mate, które tak naprawdę potrzebują różnych temperatur do, do przygotowania.
I tutaj po prostu ustawiasz sobie tymi przyciskami temperaturę, ona się wyświetla, widzisz, jak to działa, tak?
Dokładnie, możesz, możesz używać przycisków, które są wbudowane w czajnik, ale równie możesz używać swojej aplikacji w telefonie i za jej sprawą wybrać dokładnie napój, który Cię interesuje. Tak jak wspomniałem, zielona herbata, przycisnąć i on sam dostosuje temperaturę do, do tej herbaty.
No tak, no rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, uruchamiamy czajnik telefonem, czemu nie?
Bardzo taka nieoczywista rzecz, że nawet w takiej prostej czynności życiowej jak parzenie herbaty czy kawy możemy użyć naszego smartfona.
I ostatnim takim dużym elementem tego zestawu jest oczyszczacz powietrza. Mam, używam, przyznam się, i gorąco polecam każdemu alergikowi. Ja wiem, że, że o oczyszczaczach myślimy w zimie, jak jest smog, ale, ale okazuje się, że latem, kiedy pylą rośliny, również, również bardzo się to przydaje. E, a wracając jeszcze, wracając jeszcze do czajnika, on zdaje się ma bardzo fun-, bardzo fajną funkcję podtrzymywania temperatury.
Tak, mamy taki dedykowany zestaw dla rodziców, zestaw o nazwie Dzieci, w którym znajdziemy między innymi właśnie czajnik, oczyszczacz powietrza, kamerę i czujniki temperatury. Mówiąc tu o bezpieczeństwie naszych dzieci, na myśl przychodzi mi właśnie kamera, która poza tym, że świetnie radzi sobie w trudnych warunkach oświetleniowych i przechwytuje ten obraz bezbłędnie, to tak naprawdę dzięki wbudowanym mikrofonom i głośnikowi my możemy porozumieć się z naszym płaczącym dzieckiem, który śpi dwa pokoje dalej.
Ale to, to nie wszystko. Mamy jeszcze jeden zestaw dla osób, które chcą zadbać o zdrowie. I tak też się nazywa, zdrowie. E, co wchodzi w jego skład?
W jego skład wchodzą urządzenia takie jak inteligentna szczoteczka do zębów, zegarek Inteligentna waga, no i oczyszczacz powietrza Mi Air Purifier trzy C, który pomimo swoich niewielkich gabarytów jest w stanie w ciągu jednej godziny oczyścić powietrze z powierzchni stu sześciu metrów kwadratowych, co w przełożeniu na jego wydajność powoduje, że idealnie sprawdza się do małych i średnich mieszkań. A co ważne, posiada w sobie filtr HEPA H trzynaście, który wyłapuje dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć setnych procent zanieczyszczeń typu pyły P M dwa i pół.
Dla mnie najważniejsze, żeby te pyłki roślin wyłapywał i, i to już, i to, i ja już go kupuję. To jeżeli dobrze policzyłem, to mamy kilkanaście, jeżeli nie dwadzieścia nowych urządzeń Xiaomi w ofercie T-Mobile.
Tak, dokładnie. W tych pięciu zestawach znajduje się dwadzieścia urządzeń ekosystemowych, ale warto jeszcze wspomnieć, że T-Mobile posiada mniej oczywiste urządzenia w swoim portfolio.
I co takiego nieoczywistego byś polecił?
Hulajnoga chociażby, tak, dokładnie.
Hulajnoga, okej. A dwa słowa możesz o, o hulajnodze?
Tak, model Essential to jest taka hulajnoga, dzięki której na jednym ładowaniu możesz e, zrobić dystans dwudziestu kilometrów nawet. Jadąc do pracy możesz też wybrać trzy tryby. E, pierwszym możesz się poruszać dwadzieścia na godzinę, drugim piętnaście, a jak chcesz prowadzić hulajnogę e, i iść, możesz użyć trybu e, spacer, który, który toczy koła hulajnogi z prędkością pięć kilometrów na godzinę.
Okej. No to, to mamy dwadzieścia jeden urządzeń w takim razie. Natomiast no ja dobrze wiem, że to jest tylko wycinek całej, całej oferty Xiaomi. Myślisz, że możemy spodziewać się jakichś nowości za jakiś czas?
Myślę i nawet jestem przekonany, że trzeba się spodziewać, dlatego że oferta i portfolio Xiaomi, jeżeli chodzi o sprzęt ekosystemowy, jest bardzo obszerna, więc to jest taka, te zestawy to jest taka namiastka jeszcze tych urządzeń, które klient będzie miał w dostępności w przyszłości.
Okej, no to w takim razie, to w takim razie dzięki, no i do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
A więc tak, dwadzieścia nowych ekosystemowych urządzeń Xiaomi w ofercie T-Mobile i jedno nieco mniej oczywiste. Jeżeli chcecie swój dom zamienić w prawdziwie inteligentny dom, to zapraszamy do nas. A jeżeli podobał Wam się ten film, jeżeli chcielibyście zawsze wiedzieć wszystko pierwsi, co pojawia się w ofercie T-Mobile, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału i lajkowania. Do zobaczenia.